Dzień dobry! Odkryj sekret promiennej skóry z peelingiem glikolowym Mary Kay. Nazywam się Katarzyna Starczowska i jestem doradcą kosmetycznym. Uczę kobiety, jak skutecznie dbać o swoją skórę, aby wyglądały pięknie, młodo przez wiele, wiele lat. A więc zaczynamy. Powiem Ci dzisiaj o peelingu glikolowym, ale pod warunkiem, czy marzysz o gładkiej, promiennej i pełnej blasku cerze. Peeling glikolowy Mary Kay to Twój domowy sposób na efektywny, jak z profesjonalnego gabinetu kosmetycznego efekt. Już po pierwszym użyciu skóra staje się wyraźnie gładsza, bardziej miękka i dzięki kwasowi glikolowemu peeling skutecznie usuwa martwe komórki. Proszę, zobacz, tak wygląda naskórka. Wyrównuje kolor skóry, wspomaga jej regenerację na poziomie komórkowym. Co więcej, to działanie trwa nawet po zmyciu. Skóra przez kilka dni wygląda zdrowiej i promienniej. Jak to działa? Peeling glikolowy Mary Kay jest przede wszystkim peelingiem enzymatycznym złuszcza. Kwas glikolowy natychmiast usuwa martwe komórki naskórka z powierzchni skóry, a także działa w głębszych warstwach, rozpuszczając wiązania między tysiącami komórek. Dzięki temu nowe, zdrowe komórki mogą łatwiej się regenerować. Co jest jeszcze następnie ważne, pobudza odnowę skóry. Peeling przyspiesza nasz naturalny proces odnowy, co sprawia, że poprawia się tekstura skóry i młodzieńczy wygląd jest natychmiast. Również kobiety mówią, że wygładza, redukuje nierówności i szorstkość, sprawiając, że skóra staje się jedwabiście gładka od razu. To już od razu widać na skórze. Poprawia wchłanianie się składników odżywczych. Po usunięciu martwych komórek skóra staje się absolutnie miękka i delikatna. Produkty pielęgnacyjne wchłaniają się zupełnie inaczej i pomaga to ich działanie. Łagodnie również nawilża, dzięki ekskluzywnej mieszance roślin, ekstraktów łagodzi podrażnienia, a algi morskie intensywnie nawilżają skórę, zapewniając jej uczucie zapobiegając uczuciu suchości. Co zastosować po peelingu, aby wzmocnić efekty? Przede wszystkim peeling przygotowuje skórę na dalsze etapy pielęgnacji, dlatego warto zastosować serum regenerujące z witaminy C plus E i sięgnij po kilka pompek, 2-3 pompeczki i rano, i wieczorem. Dzięki witaminie C plus E Wspomożesz regenerację skóry, pamiętaj o szyi i dekolcie, zwiększysz jej elastyczność i ochronisz przed wolnymi rodnikami. Również polecam maseczkę żelową TimeWise, która ukoi i nawodni skórę. Pozostaw ją na noc, aby wzmocnić działanie regeneracyjne. Możesz razem pomieszać, da jeszcze lepszy efekt. Polecam również krem nawilżający, aby zatrzymać wilgoć w skórze. Też z linii TimeWise Repair. Dlaczego? Dlatego, że jest tutaj filtr 30 i bardzo pięknie ochroni Twoją skórę na działanie słońca, dlatego że na dzień używaj właśnie filtra, a na filtrów, natomiast na wieczór coś na odżywienie skóry. Tak, aby chronić skórę przed przebarwieniami i przede wszystkim przed uszkodzeniem naszej skóry. Na pewno zapraszam Cię na spotkanie kosmetyczne. Jeśli chcesz zobaczyć efekty na własnej skórze, zapraszam Cię również na indywidualne lub grupowe spotkania kosmetyczne. Wybierz sobie, który sposób jest dla Ciebie lepszy. Możemy również online się umówić, wyślę Ci próbki kosmetyków. Przetestujemy peeling glikolowy Mary Kay i inne produkty, które wzmocnią jego działanie. Dowiesz się, jak stworzyć idealną rutynę pielęgnacyjną dopasowaną do Twoich potrzeb skóry. Poproś o ankietę, wyślesz do mnie, a ja wyślę dla Ciebie indywidualną serię kosmetyczną. Zarezerwuj swój termin już dzisiaj i przekonaj się, jak świadoma pielęgnacja może odmienić Twoją cerę, może też Twoich koleżanek. Twoja skóra zasługuje na to, co najlepsze. Napisz do mnie i dowiesz się, co możemy stworzyć właśnie z tą przepiękną pielęgnacją. Pozdrawiam serdecznie.